Idziecie się powiesić.
Ano, idę.
Znaczy, zdecydowaliście się.
Ano, zdecydowałem.
Długoście się decydowali.
Ano, trochę długo.
Ale się zdecydowali.
Ano, zdecydowałem się.
Pokażecie postronek? Mówią, że szczęście dotknąć postronka wisielca.
Głupiś dopiero jak się obwiesi.
Nie. Zgrabnie spleciony. Widać, że od Szymorka ze Sługocic.
Ano, zgadłeś, od Szymorka.
Teraz to wyjście, głupi kaczuba. Ja tam nie muszę zgadywać. Dziesięć lat zwierzęta prowadzę, to co mi tam zgadywać? Od razu widzę.
No, zapalimy. Zwilgotniały w bucie, miękkie się zrobiły. Widzisz, na co mi przyszło.
Niby na co?
No, że, że papierosy w bucie nosić muszę, bo mi synówka kieszenie zaszyła.
Przecież już parę lat wam zaszywa, żebyście łap nie wsadzali i w robocie nie stawali.
Prawda, prawda, i no, że teraz to mi szpagatem zaszyła. Nawoskowanym. Jak rymasz pod ogonie na kobyle, za nic nie rozprujesz. No to i papieros w bucie nosić muszę. Hmm.
Na jakim drzewie będziecie się wieszać? Mówią, że na grabie najlepiej.
A grabie, jak to takie głupoty rozpowiada. No a dwa, dwa lata temu jak listonosz się wieszał. To na grabie? No a przecie elegancko się powiesił. Sztywno.
No niby na sztywno.
A widzisz, a przecie na brzozie się powiesił. Brzoza, miękciejsza, giętsza. Jak szarpniesz, to odda trochę, podpuści do góry, wyrówna. Brzoza delikatniejsza.
Może i prawdę mówicie.
Może brzoza delikatniejsza. No, nie na darmo dyszle z brzozy.
No. No to jak już przy dyszlach jesteśmy, to... To powiedz ty mi, Pograbek, prawda to, że wisielcowi staje?
Niby co staje?
Głupiś, no pyta, staje.
A, pyta. No, podobno staje. Listonosza jak dwa lata temu zdejmowałem, to mu stała.
Znaczy się, że i mnie. Staremu, jak już będę wisiał.
<laughs> Kto wie? Może i wam na stare lata. <laughs>
<laughs>